Hej, cześć, siemano, z tej strony Tomek. Dzisiaj witam was na G cztery Skinsie i pamiętajcie na starcie z kodem Goldson pięć procent do doładowania, a także darmowy milspec, jeżeli jesteście pierwszy raz na stronie. Dzisiaj mamy fajny budżet i słuchajcie, weszły nowe skrzynki. Weszły nowe skrzynki teamów i te skrzynki sobie przetestujemy. Oczywiście nie wszystkie, bo tych tańszych nie będziemy, po prostu polecimy w te od, o, Kinguin, P P L sobie wrzucimy i tu jeszcze powinny być chyba dwie, Sangal, Viforit. I takie sobie skrzynie otworzymy. Myślę, że wszystkie po trzy. Taki układ zrobimy. Na trzech graczy. Ja nawet nie wiem, co w nich jest. Specjalnie nie wiem, co w nich jest. Nie wiem, co jest z tych Sangal, to jest tych Viforit. Zaraz <laughs> sprawdzimy w sumie. No tu może ładnie sypnąć. Kurde, tu można naprawdę ładnie sypnąć. Więc mam nadzieję, że sypnie. Zobaczmy, Dave O G tutaj wszedł z logiem Liverpoolu. No, piłka nożna i koszykówka. Okej. osiemnaście, to się nic nie dzieje. Tu się nic nie dzieje. To w ogóle myślę, że te Kinguin to nie będzie znacznie jakoś decydowało o tym, kto wygra. Wiedziałem, że ej, przysięgam, jak to gadałem, to już wiedziałem, że coś tu dropnie, nie? O kurwa, <laughs> dobra. No na razie tutaj Dave nas dyma. A zaraz za nim Bot Arnold. W sumie to już chyba Bot Arnold w ogóle. Okej. Okej. Jak puls wygląda tu dziwnie, ej. Chatterbox trzydzieści dwa, dobra. Nie wiem, nie wiem, czy wygrywamy, raczej jeszcze nie. Musi nam ostatnio oddać. Musi nam ostatnio oddać. No come on. Co to jest? Nie, ja byłem pewien, że to jest, że to jest Silk Tiger, nie? Za sto sześćdziesiąt, nie no. Dobra, no nic, nie łamiemy się, nie łamiemy się, mamy jeszcze, mamy jeszcze. Robimy sobie za sto pięćdziesiąt, słuchajcie. Zróbmy sobie tego Kinguina, zrobimy sobie tak, wrzucimy Shelly S razy trzy i na zakończenie dwa razy Jurassic, czyli teraz w sumie chcemy zrobić tak, żeby po prostu trafić chociaż raz jakiś naprawdę zajebisty item i tym wygrać. No najlepiej oczywiście byłoby trafić tutaj Desert Hydrę. Tak mi się wydaje, że nie ma chyba droższych tu itemów. Tu na pewno nie, a tu no też nie ma. No czyli Desert Hydrę po prostu najlepiej byłoby trafić na samym końcu. Ja pinkole, ej, pozmieniały się w, w ogóle e, zdjęcia skinów, tak mi się wydaje, bo tego to pierwszy raz widzę, a on zawsze był w skrzynce. W sensie taki wygląd. Yy, oho, oho, no to nieźle, dobra. Nieźle się zaczyna. W ogóle mi nic nie dropi, nie? Więc może będzie tak, jak powiedziałem, że jakaś Desert Hydra na koniec. Nie narzekałbym, nie narzekałbym. Słuchajcie, a wam skorzystam z tego czasu, żeby wam przypomnieć o tym, żeby wbijać na Twitcha, na streamy, wbijać na Discorda. O, na Discorda, gdzie też na przykład możecie znaleźć konkursy na jakieś skiny ciekawe. Yy, więc myślę, że warto. Oczywiście linki macie w opisie, tam wystarczy sobie kliknąć i was przyniesie czy na Twitcha, czy na, yy, czy na Discorda. O, dziewięć, a, za mało. Dobra, no nie dało w cholerę, nie dało w cholerę ten, ten nowy. Okej, dobra, dobrze, że tylko tyle. Dobrze, że tylko tyle.
Hello. Shelly's. Shelly S. Nic, dobra, nic Shelly nie oddał. Cała nadzieja w Jurassicu. Ale Jurassic już daje Dave O G. Nie no. Tragedia, tragedia, na razie naprawdę tragedia. Nic nam nie chce dać, ale to nic, słuchajcie, nie łamiemy się, nie łamiemy się, musimy robić teraz jakiegoś mocarza, czyli takie powiedzmy ryzykowniejsze case'iki na początek wrzucimy sobie. W ogóle nie wiem, czemu to jest zaznaczone, nie powinno być, bo ja go w życiu przez przypadek raz to zaznaczyłem, ja nawet nie lubię tej skrzyni, tak będąc szczerym. Zrobimy sobie takiego naprawdę, naprawdę mocarza. Set Arcadio, może Sunsecik, Sangal sobie, otwórzmy ten Sangal, bo to nie, nie była zła skrzynia. I na koniec rzucimy sobie na przykład Nuclear, czy może Goldsona V dwa, dobra, Goldsona V dwa, a co tam, a co tam, dobra, i dwa razy taką sobie otworzymy i to na trzy osoby, słuchajcie, no jak to nam nie siądzie, no to ja nie wiem, to jest dwadzieścia jeden <laughs> skrzynek w ogóle, ta bitwa będzie mega długa, mam nadzieję, że będzie co tutaj, będzie co tutaj komentować za drop dla nas, dobry oczywiście dla nas drop, zobaczmy. Ta M K, nie wiem, czy ona mi kiedyś odda. No, mogło być, to jest chyba najgorszy item, no właśnie. Ale w sensie drugi najgorszy z tych dobrych. Nie, jeszcze jest control panel, to dobrze, że... No tak. Jeden wyżej byłoby git, albo niżej. A tak to... Oj, kłopoty Najmana tutaj. Kłopoty Najmana, ten digielek utrudnił mocno, że tak powiem, wyścig. Chociaż to jest trzysta dolków, może coś tam dropnie ciekawego. dziewiętnaście tutaj. Mm, Wanderek coś? Nie, Wanderek nic. piętnaście, no coś tam jest, ale nam to nie pomaga. Olimp. Okej. Zaraz wejdziemy w tą ciekawą fazę tych skin, tych najciekawszą, może tak. Yy, skrzynek, więc może tam coś wreszcie odda. P P L to drogie? piętnaście. Ale on też za trzynaście, nie? On też za trzynaście trafił. Yy, Kałach nic nie dał, ale może, o, może M K teraz, come on. No M K nie, a jakby takiego Poseidona dała, to bym go wypłacił. Instant. Jurassic nic. Uff. O! O kurwa, on też trafił to takie drogie. Speciality. Come on. Nie, no. Nie mówcie, że... Nie, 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 no come on. Niech mi tu coś da. Błagam, błagam tu coś.
Nawet ta naklejka cerka by wystarczyła i byśmy to... Nie, nie wystarczyła, bo ona ile pięćdziesiąt pięć wystarczyłoby. Nie wierzę, nie wierzę. No ale cóż, pomysł był dobry, chciałem dobrze. Ale słuchajcie, wam oczywiście na koniec przypominam o tym, żeby używać kodu Goldson. Pamiętajcie, pięć procent do doładowania, a także darmowy milspec. My sobie na końcu jeszcze zrobimy jedną rzecz. Otworzymy dzienną skrzynkę, którą wy też oczywiście możecie sobie zawsze otwierać. E, o, tu sobie sprzedam jeszcze. Wystarczy tutaj wejść w dzienną skrzynkę, e, otworzyć tutaj sobie skrzynkę i codziennie możecie sobie taką skrzynkę odbierać za darmo. E, o, no na przykład swipe dropnął, więc przechodzimy na, do swipe'a, gdzie jest swipe w sumie? Czekajcie, wpiszemy sobie tu. Widzicie, jeden free, tak sobie odbieracie na przykład tą skrzyneczkę, więc myślę, że też fajnie, nie zapominajcie o tym, bo to zawsze, zawsze darmowe skinki. A my na koniec jeszcze, słuchajcie, skrzynię użytkownika, wchodzimy, otworzymy na szczęście. Może się uda, może się uda, weźmiemy tą Goli Truja. Razy dwa taką skrzyneczkę za sześć siedemdziesiąt. Może koska by tutaj wpadła. To nie jest koniec może. To nie jest może koniec. Może to mi troszkę, że tak powiem, da drugą nadzieję. Idziemy na Golow. <clears throat> To słuchajcie, mocna dziesięć procent. Ale jak to by dropło coś z tych rzeczy, dwa razy otwieramy. Pojedynczo takie coś. Przejdzie? Nie przejdzie, nie przejdzie. No i słuchajcie, zobaczmy, zobaczmy. Też nie. Ale to nic, słuchajcie. Może w następnym odcinku spróbuję potwierać właśnie solo te skrzynki użytkownika, użytkowników, może swoje. A jeżeli się podobało, zostawcie lajka, subskrypcję i komentarz. To by było na tyle w dzisiejszym filmie. Trzymajcie się, do usłyszenia i cześć.